Jestem w pobliżu zoo poznańskiego. Myślę, wjadę, zobaczę, co u moich koleżanek małp. A nie, jednak nie można wjeżdżać na rowerze. I wiecie co? Ja to nawet rozumiem. Tutaj przychodzi masa dzieci. Ich rodzice pewnie nie chcą co chwilę się rozglądać, zastanawiać, czy coś nie przyjedzie ich pociech. No i przede wszystkim są tu zwierzęta. Jako ludzie jesteśmy zobowiązani zapewnić im spokój. Dlatego jako jeden pojedynczy rowerzysta, któremu odmówiono wjazdu tutaj, jestem w stanie zrozumieć to i przyjąć w imię wyższego dobra. Dobra zwierząt. No chyba że chodzi o kilka tysięcy biegaczy. Trasa najnowszego maratonu poznańskiego będzie przebiegać właśnie przez to tutaj zoo. A zatem maraton nie tylko zabiera nam ulicę, zamyka miasto, ale także zamyka zoo. Olać ten jeden dzień, w którym nie będziemy mogli do tego zoo pójść, jakoś to przeżyjemy. No ale co z tymi zwierzętami? Zwykle w poznańskim maratonie bierze udział dobre kilka tysięcy uczestników. Ostatnio cztery i pół, teraz zapowiedziały się już trzy tysiące, a do imprezy pozostały jeszcze dwa miesiące. I co? Cała chmara biegaczy tym razem wam już nie przeszkadza, drodzy dyrektorzy zoo. I tu niespodzianka, okazuje się, że nie. Admin konta zoo przekonuje, że liczba biegaczy odpowiada mniej więcej liczbie zwiedzających. Dowolny weekend. Nic się nie dzieje, można się rozejść. Jak ktoś czytał o tym, co się aktualnie dzieje w poznańskim zoo, może nie dać wiary tym tłumaczeniom. Dyrektor ogrodu słynie z tego, że bardziej niż o dobrostan zwierząt dba o styropianowe figurki morświnów i innych ssaków morskich. Pracowników walczących o to, by nie uśmiercać niepotrzebnie zwierząt, wyśmiewa za bambizm. Słonie nie widziały nieba przez kilkanaście miesięcy, co zmieniła dopiero interwencja radnej. Po jej wizycie płot się jakoś w magiczny sposób nagle naprawił. Taki klimat w zoo panuje na co dzień, więc trudno się dziwić, że także w święto, jakim dla miasta, zwłaszcza dla jego władz, jest maraton. Jeśli zainteresowała Cię sytuacja w poznańskim ogrodzie zoologicznym, koniecznie sprawdź nasze artykuły na ten temat na stronie odpowiedzialny poznań kropka p l.